Dzień dobry, dzień dobry. Znowu Park Górczewska, znowu rozgrzewajki, znowu Ania Urban. Cieszę się, że wpadasz, że ćwiczysz, że się ruszasz. Jesteśmy niedaleko szkoły, zobaczycie, jak dzieciaki na lato w mieście się bawią. Posłuchacie. Dzisiaj jestem z piłką, ty jesteś z piłką. Jak nie masz piłki, weź cokolwiek, poduszkę, co tam masz pod ręką. Okej, i co? Zaczynamy, nie? Powoli, powoli, powoli muszę uważać, bo jest gałąź wysoka, długa. I zaczynasz. Nogi, łapy i hop. Pięty, ugnij kolana najpierw. I powolutku ruszasz, ruszasz biodrem. Rusz biodrem jednym, potem drugim, potem oboma biodrami. <laughs> 7, 8, zostań. Ciężka forma na jedną stronę, na drugą. Skręcaj, skręcaj. Powoli. Patrzysz za łapą, patrzysz za łapą, patrzysz za łapą. I wróć. Luźniutko wdech i wydech. Jeszcze wdech i wydech. Uwaga, wdech i wydech. Bark, bark, bark. Bark własny do ucha, bark własny do ucha podciągnij. Zostań, ściągnij. Tu blokujesz, barki trzymają. Nisko, uwaga, jedna noga, docisk, druga opór. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zmiana. Jesteś już wprawiona w rozgrzewajkach, w rozbudzajkach, we wszystkim, co się da. Zabieraj na spacer ze sobą, na rozciąganie, na rozluźnianie kogoś z domu, koleżankę, partnera, męża, wnuki. Kogo masz pod ręką, przymuszaj. 6, 7, 8. Zmiana, ponieważ w momencie, kiedy będzie pora zimowa, pięty w górę, będziesz miała z kim ćwiczyć w domu. Będą cię wspierać, będziecie się razem umawiać na ćwiczenia. 7, bo nie wiadomo, czy wrócimy na ćwiczenia stacjonarne. Łapki, hop. Łapa z tyłu, zobacz, co się dzieje. Pięść, duże koło, rozciągamy. A tą z przodu przymuś do pracy. I tym sposobem uruchamiamy dwie półkule mózgowe. Idzie ciężko, to jest na początku bardzo trudne ćwiczenie. I zmiana, bo półkule oczywiście opór stawiają. Łapa do tyłu, pięść i kółko. Nie lubi nasz mózg zmian, nie podobają mu się. I łapa, a ty ciągniesz, ciągniesz, a tu przełóż, a tu przełóż.
Nasz mózg, jak już się do czegoś przyzwyczai, to po prostu musimy go na siłę oduczać. I takie ćwiczenia są wszystkie po to, żeby zmienić tok myślenia stałego wdech, skostniałego wydech. Wdech, żeby można było wdrożyć nowości. Wdech albo żywieniowe, wydech. Ostatni mocno, albo ćwiczeniowe i wydech. Zmiana, znowu nogi. I co z nogami? W górę, wspięcia. Wzmacniamy dno stopy, podbicie. To jest dla osób 50+, ponieważ stopa siada. Robi nam się płaska, nawet jak kiedyś nie miałyśmy problemu z płaskostopiem. Zatrzymaj w górze, dociśnij. To ono się niestety zaczyna robić. Mając świadomość, możesz zareagować ćwiczeniami w górę i w górę i w górę. Zmniejszasz szansę na tworzenie się haluksa, na tworzenie się palców młoteczkowatych. No i oczywiście w konsekwencji unikasz operacji. Zwykłe, proste ćwiczenia. Góra, dół, góra, dół, góra, dół. Rozluźniamy. Trzymasz, trzymasz. Schodzisz nisko, własną miednicą, hop. Ściągnij ją prostym brzucha i jedziemy. Spodnie mam śliskie, więc ściągają piłkę w dół i wszystko po kolei. 7, 8. Uwaga, łapy. Jedna łapa robi kółko, druga idzie w górę i w dół. Przymuś mózg do pracy. Przymuś, powiesz, to dzisiaj jest ten dzień, kiedy zmieniasz nawyki, kochany. Nie będziesz przeciwko mnie tu występował. I zmieniamy. Druga łapka, pięść i góra. Hop i hop. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Super. Luźno, luźno, luźno barki. Masz to, masz to. Ok, wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Klatka. Napnij, napnij, napnij. 5, 6, 7, 8. Zmiana. Napnij, napnij. 4, 3, 2, 1. Puść. Noga. Hop, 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 hop. Ściskasz bioderko. Druga noga to samo. Raz. O, samolot w końcu leci. 5, 6, 7, 8. I znowu trzymasz luźno ósemki biodrami. Pilnuj piłki. 4, 3, 2, 1. I w drugą stronę. Odkręć, odkręć, odkręć. 4, 3, 2, 1. Rozluźniamy. Piłka przed nami.
Można w trawie ją tam zakotwiczyć, żeby nie uciekała. Dół, dół, dół. 4, 3. Ja tu postawię ją trochę dalej, bo ją słabo widać. 6, 7, 8. Koło, koło, koło. Świetnie. I druga noga to samo. Z góry, z góry, z góry. 4, 3, 2, 1 i koło. Raz, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rozluźniamy. Zobacz, jakie luźne nogi biegają same. Odkładamy piłkę. Co Ci jeszcze będzie potrzebne? Pokażę Ci coś, co jest każdemu potrzebne. Zobacz, z czym ćwiczę. Z zegarem. Czas. Każdy ma tyle samo czasu na ćwiczenia w ciągu dnia, na wszystko, co możesz przeznaczyć. Szeroko nogi i hop. Na jedną stronę, na drugą stronę. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Łapki, luźno zejdź. Przełóż, przełóż. Puść barki do przodu, ściągnij. Po co pokazuję Ci zegar? Ponieważ dużo osób mówi: Pani Aniu, ale ja nie mam czasu, jestem na emeryturze, a tych zajęć jest więcej niż było, nie mam czasu. Rozluźniamy. Jeden bark, drugi bark. No niestety każdy z nas ma tylko jedną dobę. 24 godziny ma każdej jednej osoby doba. Hop, ustaw sobie priorytety. Raz, dwa, trzy, cztery. A na samej górze tej piramidy twoich priorytetów jesteś ty, twoje zdrowie i twoje potrzeby. Reszta jest dużo, dużo niżej. I raz, dwa. Zobaczysz, jak zacznie się zmieniać twoje życie. 6. Twoje plany, twoje wszystko. Rozluźniamy. Łapy, znowu jesteś nisko. Przerzuć barki, ściągnij. Przerzuć barki, ściągnij. 4, 3, 2 i 1. Luźno, luźno, luźno. No i została nam szyja, oczywiście moja ulubiona. Na jedną, na drugą. Dzień dobry. <laughs> 4, 5, 6, 7, 8 i dołem. Po parku oczywiście chodzą ludzie, niektórzy znajomi, niektórzy z ćwiczeń. Proszę się tym nie przejmować, też ćwiczcie. Zobaczą, że ćwiczycie, zaczną się odważać i też ćwiczyć. 5. Będzie to Wam bardzo potrzebne zimą, jesienią.
A nie tylko chodzenie smętnie po alejkach parkowych. Wtedy staniecie pod drzewem, zrobicie, odpalicie telefon, włączycie rozbudzajkę i pojedziecie z ćwiczeniami. Od razu będzie cieplej. I w drugą stronę. 2, 4, 6, 8, 8, 2, 4, 6. Puść. Jeden bark, drugi bark. Ściągasz. Wszystkiego dobrego dnia Ci życzę. Ach, zmęczyłam się, jest hałas, trochę się zdekoncentrowałam. Miłego dzienia. Cieszę się, że jesteś, że ćwiczysz, że myślisz o sobie. Ustaw się najwyżej w swojej piramidzie priorytetów, postaw na siebie. Znajdziesz wtedy czas i na mnie, i na ćwiczenia, i na swoje wszystkie marzenia. Miłego dzienia Ci życzę. Pa!